W związku z tym cieszę się, że mam tutaj okazję razem z panią Pauliną, która na co dzień korzysta z tego systemu, przetestować i pokazać Państwu, że można, że z tych nowych możliwości technicznych, kiedy tylko otwieramy się na ludzi, którzy mają taką potrzebę, możemy stworzyć coś, gdzie ten nasz świat jest łatwiejszy, prostszy, komunikatywniejszy, a przepaść, która dzieli osobę niepełnosprawną od otaczającego go świata, gwałtownie się kurczy. Do dzieła więc, pani Paulino, proszę bardzo, jako parlamentarzysta spotykam w moim biurze parlamentarnym osobę, tak, i spróbujmy przeprowadzić i pokazać, że naprawdę, szanowni państwo, to działa.
Yy, tu jest biuro poselskie. Yy, jaką ja sprawę mogę tutaj u Państwa załatwić?
No wszystkie dotyczące tych spraw związanych z kontaktami z administracją, z respektowaniem prawa, z potrzebami, bo parlamentarzysta nie powinien się uchylać i przejmować sprawy, z którymi nie radzi sobie obywatel.
Aha, dobrze. A czy jeżeli przyjdzie osoba niesłysząca, głucha, czy tutaj jest wideotłumacz, bo on jest potrzebny?
No niestety nie mam jeszcze tej aplikacji, tego narzędzia, ale po dzisiejszym spotkaniu mam nadzieję, że nie tylko ja, tylko każdy z pięciuset sześćdziesięciu parlamentarzystów w Polsce nie będzie odpowiadał na ankiety, czy ma biuro dostępne dla osób niepełnosprawnych pod względem jego umieszczenia na, bez, w pomieszczeniach bez dostępu do windy, ale także będzie pytany i będzie odpowiadał, że ma taką możliwości komunikowania się z osobami, które są niepełnosprawne w zakresie słuchu.
Yy, w jakie dni tygodnia można załatwiać sprawy? Czy od poniedziałku do piątku, czy, yy, czy to jest jakiś wybrany dzień tygodnia?
Tradycyjnie dniem prac biur parlamentarnych jest każdy poniedziałek. Ja przyjmuję w każdy poniedziałek w innym mieście powiatowym. Poniedziałek pierwszy miesiąca to jest Piaseczno, drugi Otwock, trzeci Grodzisk Mazowiecki, a czwarty spotykamy się w Wołominie. Wystarczy skontaktować się albo drogą mailową i odpowiadamy na każdego maila.
Aha, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Jak Państwo widzicie, poradziliśmy sobie. Gdyby nie było pana tłumacza, który nas tu wspiera, bardzo trudno byłoby mi nawiązać kontakt z panią Pauliną, a ileż czasu zajęłoby nam pisanie i odpowiadanie na piśmie na jej pytania i prowadzenie dialogu.